Sama natura użyczy siły twoim włosom. Jej życiodajne skarby zaklęte w głębi ziemi, wykradzione przez wody strumieni i rzek. Nowy szampon Timotei z mikroelementami. Źródło cennych pierwiastków dających ludziom zdrowie, energię i piękno. Timotei z mikroelementami. Twoje włosy tak zdrowe, jak chciała natura.
Mamo, może ci pomóc?
Lepiej powiedz, co przeskrobałaś.
Mam plamę na jedwabnej bluzce.
Wystarczy odrobina wybielacza.
Mamo, nie!
Spokojnie, to coś zupełnie innego. Clorox Delicate.
Jest tak delikatny, że można go używać do wszystkich rodzajów tkanin, nawet jedwabiu i wełny. Odrobina bezpośrednio na plamę i do wody z proszkiem lub pralki.
Plama zniknęła.
A kolor się nie zmienił.
Nowy Clorox Delicate do wszystkich rodzajów tkanin.
Old Spice. To się czuje na święta.
Oleje rafinerii Czechowice. Jakość potwierdzona certyfikatami i praktyką.
Przy tworzeniu kolekcji w Wólczance stawiamy na jakość. Nasi klienci, czy ciężko pracują, czy odpoczywają, oczekują, że nasze koszule będą trwalsze niż inne. Ubranie niszczy się nie tylko od noszenia, lecz również od prania. Proszę spojrzeć. Dlatego przeprowadziliśmy dokładne testy.
Nowy Vizir nie tylko świetnie usuwa brud, lecz dzięki nowej, unikatowej technologii pomaga zapobiegać mechaceniu, tak aby ubrania dłużej wyglądały jak nowe.
Dlatego polecamy go naszym klientom.
Nowy Vizir, czy białe, czy kolorowe, dłużej wygląda jak nowe.
Szyneczka, chlebek i dodatki, czyli tradycyjne co nieco. Ale to tylko połowa sukcesu. A to druga, majonez Hellmann's Babuni o tradycyjnym polskim smaku. Tyle właśnie wystarcza do pełni szczęścia. Majonez Hellmann's o smaku tradycyjnym lub oryginalnym. Hellmann's, król dobrego smaku.
Czy zastanawiałaś się kiedyś nad tym, na jakie tortury narażone są codziennie twoje dłonie?
Dlatego powinnaś zapewnić im skuteczną ochronę. Nowy krem Vaseline Intensive Care do codziennej pielęgnacji suchej skóry rąk wchłania się natychmiast. Wnikając w głąb, Vaseline Intensive Care skutecznie nawilża skórę, zapewniając ochronę nawet najbardziej pracowitym dłoniom.
Vaseline Intensive Care. Skuteczna pielęgnacja suchej skóry.